Jak co roku klub Ewa, działający pod skrzydłami Miejskiego Domu Kultury Batory w Chorzowie, przygotował przedświąteczną wystawę prac uczestniczek warsztatów rękodzieła artystycznego.
Są obrazki haftowane krzyżyk, haftem krzyżykowym, są różne małe rzeczy, kwiatki szydełkowe, serwetki, bieżniki różnego rodzaju, haft Richelieu.
Głównym zajęciem pań jest szydełkowanie, wykonywanie obrazów techniką haftu krzyżykowego i płaskiego.
Jest nas dwadzieścia siedem pań, bardzo miłe panie. Robią do upadłego wszystko, tak że nie potrzeba ich poganiać ani nic, bo wszystko robią same. Spotykamy się do góry na drugim piętrze na dwieście siedem, tam mamy swój, swoją salę, oświetlenie specjalnie robił pan dyrektor, no i tam się spotykamy.
Trudna traca, praca to jest, ale daje nam dużo satysfakcji. Takie wykonanie rękodzieła bardzo, bardzo nas cieszy. Jak również nas cieszy to, że dużo gości przychodzi zwiedzać taką wystawę.
Wystawę można zwiedzać do dwudziestego szóstego marca w godzinach od dziesiątej do osiemnastej w sali numer pięć w Miejskim Domu Kultury Batory.